Przedstawienie oparte na źródłach historycznych ujawnia kulisy podpisania pierwszego pokoju toruńskiego w 1411 roku. Inscenizacja przeniosła widzów w różne miejsca jednocześnie. Zaprezentowano rokowania pokojowe w Starym Toruniu czy spotkanie w Złotorii, gdzie opieczętowano dokumenty traktatu pokojowego. Pomysł inscenizacji zamkowych powstał w 2009 roku. W miarę upływu czasu przekształciły się one w niezwykle interesujące widowiska historyczne.
Od 2010 roku już te inscenizacje troszeczkę mają jakby wyższy poziom i chcemy po prostu pokazać to życie średniowieczne. Chcemy też nawiązywać do dat historycznych.
Impreza ma na celu pielęgnowanie tradycji, pokazanie szerokiej publiczności w sposób przystępny i zrozumiały przebiegu stosunków polsko-krzyżackich. Zarówno dla mieszkańców Torunia, jak i odwiedzających nasze miasto turystów jest to ciekawa lekcja historii.
Że to jest jeden ze sposobów i świetnie, że taki sposób się znalazł w Toruniu. Jest to odpowiednie miejsce i czas.
A taki relaks, przypomnięcie historii sobie i takie w ogóle bardzo dobre.
Nie takie marudzenie typowo książkowe, tylko właśnie w taki sposób łatwiej jest zainteresować i młodzież, i dzieci właśnie takimi klimatami historycznymi.
Widowisko Rok 1411, Pierwszy Pokój Toruński to druga z cyklu czterech imprez przygotowanych przez Centrum Kultury Zamek Krzyżacki na sezon letni pod nazwą Inscenizacje Zamkowe.
W czerwcu zobaczymy bardzo fajną inscenizację związaną też z drugim pokojem toruńskim, natomiast wszystkich zapraszam już dzisiaj serdecznie na dzień 7 sierpnia, gdzie pokażemy naprawdę piękne widowisko, które związane będzie też z pokojami pierwszym i drugim pokojem toruńskim.
Cztery widowiska wpisują się w obchody upamiętniające 600. rocznicę podpisania pierwszego pokoju toruńskiego. Przygotowano je przy współudziale aktorów Teatru Wila Machorzycy, Teatru Wicze czy Bractwa Rycerzy Chorągwi Toruńskiej.